To, co teraz widzicie, to są ujęcia z kamery inspekcyjnej z wnętrza ramy nowego Land Cruisera 250 po zabezpieczeniu woskiem. O, zobaczcie, ta rama nie jest pusta w środku, ona ma jakieś wzmocnienia, ścianki. Właśnie do tego będziemy nawiązywać w tym filmie. Przypatrzcie się teraz uważnie, za chwilę zobaczycie pierwsze ogniska korozji w nowym aucie wewnątrz tej ramy. Opowiem Wam, na czym polega zabezpieczenie profili zamkniętych i dlaczego na jednym ujęciu widać wosk grubiej dolany, gdzie indziej jest go trochę mniej i czy to w ogóle ma jakieś znaczenie. Na koniec tego filmu pokażę Wam jeszcze większe ogniska korozji, które wyjeżdżają bezpośrednio z fabryki.
Przed chwilą widzieliście ramę od środka zabezpieczoną woskiem bezbarwnym. Jak to wygląda od zewnątrz? No cóż, można by powiedzieć, że nic nie zrobiłem. W niektórych <laughs> miejscach widać wykapujący wosk, tak jak tutaj, tutaj. Tam możemy zajrzeć kawałek do środka ramy. Przechodząc dalej, takie elementy wzmocnienia poprzeczne ramy, spód ramy. Tutaj też można dostrzec miejsca, w których wosk wykapuje. To są spływy wody z progów. Tutaj mocowanie wahaczy. Kolejne wzmocnienie poprzeczne. Tutaj możemy zobaczyć profil pod skrzynią biegów. Takie elementy jak tutaj bardzo prosto się robi. Mamy dobry dostęp, wszystko widzimy. Gorzej z ramą czy samymi progami, ponieważ nie są to puste profile w środku, jak mogą niektórzy myśleć. W takiej ramie czy też progach jest masa wzmocnień, poprzeczek, profili, w profilu. Coś takiego możecie zobaczyć na przykład w tym miejscu, widzicie? Otwór, a w tym otworze kolejny profil z otworem technicznym. Tak więc nie jest możliwe, aby zalać taki profil woskiem. Musielibyśmy utopić taką ramę czy próg w wannie z takim woskiem. No to robią podczas kataforezy czy tych e-coatingu, jak to teraz się mówi. Aby zabezpieczyć taki profil woskiem, trzeba go zatomizować. Trzeba po prostu użyć 8 bar, aby wytworzyć chmurę takiego wosku, potocznie mówiąc. Wtedy, wkładając dyszę tam, chmura, w cudzysłowie, wosku wlatuje też z drugiej strony.
I mamy pewność, że ten wosk dotrze wszędzie, ponieważ w samym profilu wewnątrz nie potrzebujemy 100-200 mikronów, tylko wystarczy w najgłębszych zakamarkach 40-50 mikronów takiego wosku. Takie miejsca jak tam, tam faktycznie tego wosku jest dosyć grubo, ale tylko dlatego, że dysza była kilka centymetrów od tego miejsca. I tu nie chodzi, aby cała powierzchnia wyglądała w ten sposób jak tutaj. Chodzi o to, aby ta chmura wosku dostała się w każdy najgłębszy zakamarek, przeszła przez jeden otwór, dotarła przez drugi otwór, żeby w tych profilach zrobiło się pewne nadciśnienie i ten wosk mógł się dostać w każdy zakamarek. A tutaj początek nakładania wosków. Wosku suchego. Możecie w komentarzach napisać, ile kosztuje ten samochód. Jest takie miejsce w Land Cruiserze, gdzie rama jak jest malowana, to jest rama malowana razem z tym elementem. I tutaj tu jest goły metal. Tu jest goły metal. No w zasadzie to odparzenie, bo to składane jest na świeżo, na mokry lakier. Ale gorzej jest tu. Tu jest to samo, gdzie montuje się tą belkę. To też jest goły metal. Zajmę się tym.